Audioteka przedstawia Kinga Krzemińska i Krzysztof Komander. Sierżant Cuff 4. W rolach głównych Borys Szyc, Olaf Lubaszenko. Odcinek pierwszy. Uwertura.
Londyn, 5 października 2024 roku. Drogi Hektorze, nie wiem, czemu się nie odzywasz. Nie, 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 tak od razu z pretensjami, bez sensu. Cuff, co tam u ciebie? Rozwaliłeś już komendę w drobny pył? <laughs> Hehe. Idiota, jakby rozwalił, to bym przeczytał w gazecie. Cuff, co tam u ciebie? Co tam u ciebie? Co tam u ciebie? W dupie go mam. To on powinien się odezwać, a nie ja, starszy, bardziej doświadczony, mądrzejszy. Będę się płaszczył przed tym obdartusem. Jak już pisać, to do kogoś, kto na to zasługuje. Londyn, 5 października 2024 roku. Kochana córciu, mam nadzieję, że twój, znaczy wasz, twój i doktora Fergusona miesiąc miodowy upływa tak, jak sobie wymarzyłaś. U mnie wszystko świetnie. Wszystko świetnie. Emerytura okazała się prawdziwym darem od losu. Wreszcie mogę jeździć na ryby, kiedy tylko mam ochotę i nikt mi nie zawraca głowy. A już najbardziej się cieszę, że nie zawraca mi głowy ten tłok. Mogę w spokoju posiedzieć, powędkować, posłuchać pluskania wody o pomost i nie muszę się przejmować, że ten pajac wlezie mi nagle do gabinetu i będzie opowiadał swoje idiotyczne brednie wygrzebane z kolejn jego mitomańskiej wyobraźni. W ogóle nie muszę już o nim myśleć. I to jest piękne. Równie piękne jak fakt, że wieczorami w środy, piątki i niedzielę chadzam do mojego ulubionego klubu jazzowego u Ferenca, gdzie siedzę sobie przy stoliku, popijam przyzwoitego lagera, czasem nawet orzeszki wezmę i zatapiam się w dźwiękach trąbki, kontrabasu czy pianina.
I wiesz, co jest najlepsze, córeńko? Że Cuff poza oglądaniem piłki nożnej, żarciem pizzy i robieniem burdelu na posterunku nie ma żadnych innych zainteresowań, a już na pewno nie tak wysublimowanych jak muzyka i nie tak ambitnych jak jazz. Dlatego mogę mieć 100-procentową pewność, że u Ferenca jestem całkowicie bezpieczny i na pewno nie będzie mi tam zawracał głowy. Nie wiem, czy ci mówiłem przed waszym ślubem, znaczy twoim i doktora Fergusona, że zacząłem się uczyć gry na klarnecie. Bo teraz mam wreszcie czas na wszystkie przyjemności, na które mi go brakowało, kiedy niańczyłem tego idiotę. Teraz natomiast, kiedy Cuff zniknął z mojego życia, bo w ogóle się nie odzywa, zupełnie jakby zapomniał, co mi zawdzięcza, teraz wreszcie mogę realizować swoje marzenia. Lekcje klarnetu są zresztą tak zajmujące, że wcale, ale to zupełnie mnie nie obchodzi, jak Cuff radzi sobie beze mnie na posterunku. Rufus coś mi opowiadał, że ponoć dostaje coraz poważniejsze sprawy, ale ja jestem przekonany, że Cuff wie, że Rufus zawsze wszystko mi lojalnie powtórzy, więc opowiada chłopakowi wyimaginowane sny Blagiera o przemytnikach narkotyków, o zabójcach na telefon czy okradanych domach milionerów, a tak naprawdę, jak go znam, to siedzi przy biureczku i stempluje mandaciki jeden po drugim. Powiem ci szczerze, Penelopko, że po pierwszych 6 miesiącach od mojego przejścia na emeryturę byłem nawet nieco zdziwiony, że nie przeczytałem w gazecie, że Cuff wysadził w powietrze komendę główną, że aresztował przez pomyłkę małpę zamiast człowieka, że trafił za kratki, albo najzwyczajniej w świecie, że zginął śmiercią godną nagrody Darwina. Ale wygląda na to, że jakoś się trzyma. Choć nie zdziwiłbym się, gdyby się okazało, że wsadzili go do archiwów zamiast niszczarki do papieru, bo oboje doskonale wiemy, że Cuff tylko do dewastacji się nadaje. Gdzie się nie zjawi, tam sieje zniszczenie, degrengoladę, chaos i brud. No chyba, że coś się zmieniło przez ostatnie pół roku, od kiedy jaśnie hrabia sierżant w czynnej służbie przestał się odzywać do swojego zasłużonego byłego przełożonego.
Tak czy inaczej chcę, żebyś wiedziała, że moim zdaniem fakt, że Cuff nie zjawił się na twoim weselu, jest prawdziwym błogosławieństwem. I czy powodem jego nieobecności była chorobliwa zazdrość o każdego, kto nie jest nim, jak podejrzewasz ty, córciu? Czy że jest tak zapracowany, jak twierdził on, czy poplamił sobie keczupem garnitur i wstyd mu było wyjść tak do ludzi, jak zakładam ja, to bardzo się cieszę, że go nie było. Przynajmniej wesele odbyło się bez awantur i uwierz mi, nikt, ale to nikt nie uważał, że było nudno. Wcale nie. Wcale nie. Trzymaj się, serduszko, nie martw się o swojego staruszka, bo ja nigdy w życiu nie miałem się lepiej i wcale nie czuję się samotny. Lepiej nigdy w życiu się nie miałem. Wszystko jest świetnie. Całuję cię mocno. Tata.
<clears throat> Moje podanie.
Co to jest?
Składam oficjalnie swoją kandydaturę na komendanta do sekretariatu tymczasowej pani komendant.
Proszę zabrać te papiery.
Ale przecież każdemu wolno kandydować.
Wniosek jest niepełny.
Jak niepełny?
Artykuł 5, podpunkt 6. Do zgłoszenia kandydatury na komendanta wydziału potrzebne są dokumenty potwierdzające lata służby.
Proszę.
Zdjęcie kandydata, list motywacyjny oraz rekomendacja.
O.
Tu nie ma rekomendacji.
A, no to może pani mi ją wystawi, co?
Nie.
Ale dlaczego? Pracujemy razem tyle lat. Od ręki pani napisze i będzie.
Rekomendację musi złożyć osoba zasłużona dla brytyjskiej policji.
A, no to jak tak, to może ja sobie sam ją napiszę, co?
Zasłużona.
Mam rozwiązanych 13 spraw, zakwalifikowanych jako bardzo trudne.
Zasłużona, czyli obdarzona szacunkiem i uznaniem innych ze względu na swoje dokonania czy zasługi.
No właśnie.
Innych. Proszę zabrać papiery, odsunąć się od mojego biurka i nie zasłaniać mi wejścia do pani komendant.
Tymczasowej. Tak jest. Co?
Nie co, tylko słucham.
O, dzwonisz, żeby mnie wychowywać? Masz chyba teraz nowego męża, żeby to robić.
Nie Cuff. Dzwonię, żeby ci uświadomić, że jesteś gnidą, do tego pozbawioną klasy, bo fakt, że nie zjawiłeś się na moim ślubie, to...
A! W pracy byłem.
W niedzielę o 12:00. Mhm. Może i lepiej, że cię nie było, wiesz, przynajmniej oddaliśmy wypożyczoną zastawę w całości. Ale że po 20 latach wspólnej pracy nie odzywasz się do mojego ojca, to już jest czysta podłość.
Ale jak się...
I zanim zaczniesz sadzić głodne kawałki typu jak się nie odzywam, przecież cały czas się odzywam, powiem ci, skąd wiem, że to kłamstwo i oszczędzę czasu sobie i tobie.
A przecież cały...
Posłuchaj uważnie.
Co?
Córciu, przynajmniej wesele odbyło się bez awantur i uwierz mi, nikt, ale to nikt nie uważał, że było nudno. Wcale nie. Trzymaj się, serduszko, nie martw się o swojego staruszka, bo ja nigdy w życiu nie miałem się lepiej i wcale nie czuję się samotny. Lepiej nigdy w życiu się nie miałem, wszystko jest świetnie. Wniosek? Podpowiem. Jak mój ojciec powtarza coś dwa razy, znaczy, że? Nie słyszę.
Miałaś nudne wesele?
<laughs> Wiedziałam, że to wyłapiesz, ale nudne wesele przeboleję. Przynajmniej miesiąc miodowy nie jest nudny, nie spędzam go na spływie kajakowym, gdzie leje, a mój mąż łoi browary. A co jeszcze mój ojciec powtarza, no?
On też się może odezwać. W sensie, jakby chciał, też może. A może właśnie nie chce. <laughs> W sensie, przecież też może zawsze przyjść na posterunek, wiesz, pobyć tu, jeśli się czuje samotny. Co? Halo?
Czy kiedy mój ojciec wyciągał cię z pierdla, powiedział, przecież on sam może się wyciągnąć?
Nie, no nie.
A kiedy ja ratowałam ci dupę, jak musiałeś wysłać raporty do pani premier, powiedziałam ci, sam możesz je sobie poprawić?
No nie, nie.
To teraz skończysz ze mną rozmowę. Zadzwonisz do mojego ojca, który zasłużył na lepsze traktowanie niż twoje olewanie go przez pół roku i umówisz się z nim na piwo.
Ale wiesz, że sama też możesz go częściej odwiedzać?
Jestem na miesiącu miodowym, idioto, i on trwa, uważaj, bo nie uwierzysz, miesiąc.
No dobra, już się nie musisz chwalić, dobrze? Że tego twojego doktorka stać na wasz miesięczny pobyt na Goa.
Cuff, ja się niczym nie chwalę, o czym ty mówisz?
No i że mieliście zastawę od Rosenthala i tort karmelowy z bezą i prawdziwego szampana. I nawet nie został jeden kawałek, żeby Rufus mi go mógł przywieźć. Wszystko mi opowiedział.
Byłeś zaproszony i się nie zjawiłeś.
Bo nie miałem się w co ubrać.
Wiesz co, Cuff, jak dla mnie możesz chodzić w worku na śmieci. Jak do jutra nie odezwiesz się do mojego ojca, pójdę na mecz Arsenalu z Manchesterem i siądę z Rufusem w sektorze Manchesteru.
O, nie zrobiłabyś tego.
Żebyś się nie zdziwił.
Spróbuj tylko. Aż to jest jędza. Zadzwonisz do mojego ojca, który zasłużył na lepsze traktowanie niż twoje olewanie go przez pół roku. Gówno, a nie zadzwonię. Zasłużył, zasłużył. A co, a ja? Ja też zasługuję. A nie, zaraz, zaraz. A zaraz. Nie. Mhm. <laughs> Tak. Drogi Edwardzie. Nie. Nie, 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 nie. Nigdy nie zwracałem się do niego po imieniu. Jeszcze się zdenerwuję i tyle będzie. Nie. O, kochany tato. Nie, nie, już nie. O nie, teraz ta zaraza ma doktorka Fergusonka. Nie. Moment. Ojcze. Nie. Nie. To jest, jak będę pisał mowę pogrzebową, to sobie zostawię. O, i szefie, co tam na emeryturze? <laughs> Nie, głupie, bo co może być? Człowiek siedzi, pierdzi w stołek, umiera z nudów, gapiąc się na spławik na jakimś zapomnianym pomoście, albo nagle się staje melomanem. <laughs> Nie, dobra, Cuff. Nie, to nie są oświadczyny, tylko ofensywa.
Londyn, 6 października 2024 roku. Drogi panie komendancie. Może ostatnio nie odzywałem się zbyt często, ale proszę mi wierzyć, że nie ma chwili, żebym o panu nie myślał. Oczywiście nie dlatego, że sobie nie radzę, bo jest wprost przeciwnie, ale z powodu łączących nas wspólnie rozwiązanych spraw. Niechęci do pańskiej córki, a mojej byłej małżonki, a także, o, nie bójmy się wielkich słów, prawdziwej męskiej przyjaźni. Ten chwilowy brak kontaktu spowodowany był zbyt dużą ilością pracy, jaka spadła na nas po pańskim odejściu. Jako osoba dociekliwa zapewne zada pan pytanie, cóż może być powodem takiego stanu rzeczy? Ja zaś, jako osoba obdarzona analitycznym umysłem, odpowiem, że wszystkiemu jest winna nasza nowa, tymczasowa pani komendant Fist. Znając pana jak nikt inny, wiem, że zapyta pan, skąd takie przekonanie. Może nawet będzie pan próbował stanąć w obronie swojej tymczasowej następczyni. Jednak ja zbyt długo pracowałem u boku rasowego komendanta, żeby od razu nie wyczuć fuszerki. A niestety nie da się inaczej nazwać tego, co robi nasza tymczasowa pani komendant. Zacznijmy od ubioru. Otóż pani Fist, z sobie tylko znanego powodu, ubiera się w eleganckie, idealnie dopasowane garnitury. Jej fryzura i makijaż są nienaganne, dłonie zaś nie noszą znamion prawdziwej pracy. Ktoś uznałby, że to dobrze, a to błąd. Może i pani Fist pełni funkcję reprezentacyjną, ale czy tak powinien wyglądać prawdziwy policjant, którego głównym zadaniem jest ściganie przestępców? Otóż nie. Uczciwie pracujący stróż prawa powinien być unurzany w błocie, pyle, a może nawet resztkach jedzenia, które spożywa w rzadkich przerwach między tropieniem bandytów a przesłuchiwaniem świadków. Jego strój musi być wygodny, a przede wszystkim nie krępujący ruchów, co znacznie ułatwia pracę. Pan na przykład nigdy się ładnie nie ubierał i za to zawsze pana szanowałem, bo wiedziałem, że nie wygląd, a skuteczność jest dla pana najważniejsza. Gdyby jednak chodziło tylko o ubiór pani komendant, to ja jeszcze bym przebolał jej garsonki i pomalowane paznokcie. Ale proszę sobie wyobrazić, że ta niedoszła gwiazda wybiegów wymaga od nas tego samego. Chodzimy w sztywnych, krępujących każdy ruch uniformach, w których można złapać co najwyżej katar, a nie groźnego bandziora. No ale jak ktoś nigdy w życiu nie brał udziału w prawdziwej akcji, <laughs> to skąd ma wiedzieć, że w eleganckim fraku ciężko się biega po dachach, przeciska kanałami i zagląda do piwnic przez małe lufciki?
Ale ingerencja w wygląd funkcjonariuszy na posterunku to jeszcze nic. Pani Fist nie pozwala mi parkować samochodu przed komisariatem, gdzie, jak twierdzi, jest miejsce tylko dla radiowozów. Muszę więc swoje Suzuki Jimny zostawiać na tyłach komendy, między śmietnikami a drogą przeciwpożarową, co wydłuża czas każdej mojej akcji o jakieś 20 minut. Ponadto takie parkowanie skutkuje regularnym otrzymywaniem przeze mnie mandatów. Te z kolei regularnie prowadzą do kłótni z kolegami z Wydziału Ruchu Drogowego. A to z kolei regularnie obniża zdolność do współpracy całej formacji. Pan nigdy by do czegoś takiego nie dopuścił, bo dla pana, panie komendancie, zawsze liczyła się mobilność i szybkość działania, a nie który parking jest dla kogo. Ale i to jeszcze nic. Proszę sobie wyobrazić, że tymczasowa pani komendant wprowadziła diety. I to bynajmniej nie te finansowe, tylko żywieniowe. Oraz przymusowe ćwiczenia na siłowni dla wszystkich funkcjonariuszy. Przez to czujemy się mentalnie cofnięci do czasów szkoły podstawowej, a fizycznie jesteśmy osłabieni i totalnie bezbronni. No bo jak niby mamy biegać za mordercami, złodziejami i chuliganami, kiedy nogi uginają się od przetrenowania, a żołądek wypełnia garść sałaty? Komendant, któremu wiernie służyłem, wyśmiałby ten pomysł, zagryzł go solidnym kawałkiem bekonu, a następnie popił go porządnym ejlem. To jednak nie wszystko. Na gorzki deser, panie komendancie, zostawiłem najgorsze. Otóż pani Fist każdemu funkcjonariuszowi założyła książeczkę pochwał i zażaleń. W wyniku spisku, którego jeszcze nie skończyłem rozpracowywać, w mojej książeczce znalazło się bardzo dużo zażaleń i bardzo mało pochwał. Jedyną osłodą tego brutalnego ataku na moją osobę jest fakt, że książeczka pani komendant aż pęka w szwach od skarg. <laughs> Obrałem taktykę parytetów. Za każdym razem, kiedy ktoś wpisuje skargę w mojej książeczce, ja w ramach walki o równouprawnienie wpisuję w książeczce pani komendant dwie. Wróćmy jednak do sedna sprawy, czyli do nadmiernej ilości pracy, która nie pozwala mi na częste kontakty z panem, panie komendancie. Czy widział pan ostatnie statystyki? Jak pan myśli? Skąd wzięła się w Londynie płynąca szerokim strumieniem nowa fala zbrodni, która spędza wszystkim sen z powiek? Myśli pan, że przestępcy nie widzą, co się stało po pańskim odejściu na emeryturę? Myśli pan, że o tym nie rozmawiają? Że się z nas nie śmieją?
Że nie wiedzą, że parkując gdzie chcą, ubierając się jak chcą, jedząc co chcą, bez książeczek pochwał i zażaleń, mają nad nami oczywistą przewagę? Jestem przekonany, że bez dogłębnych zmian w strukturach funkcjonowania naszej komendy nie ma mowy o skutecznej walce z przestępczością. Na szczęście mam pomysł, jak rozwiązać ten problem. O, jednak bez pańskiej pomocy, panie komendancie, nie ma on szans powodzenia. Dlatego po tak długim milczeniu wreszcie mogę do pana napisać. Wyobraźmy sobie, że oto ja, sierżant Hector Cuff, człowiek służący w brytyjskiej marynarce wojennej, który następnie wstąpił w szeregi policji, by rozwiązać 33 sprawy, z czego aż 13 zostało uznanych za wyjątkowo trudne. Zostałbym pańskim następcą. No, wtedy wszystko wyglądałoby zupełnie inaczej. Na początek hamburger dla każdego policjanta. Przed, w trakcie i po służbie. Dla wzmocnienia ciała. Raz w tygodniu wspólne oglądanie Premier League dla wzmocnienia ducha. 2 razy w roku wielkie londyńskie derby. Raz na rok finał Ligi Mistrzów. No i raz na 4 lata Igrzyska Olimpijskie. I wreszcie najważniejsze. Poszerzenie kompetencji każdego funkcjonariusza dla wzmocnienia sprawności naszej jednostki. Tak, by każdy mógł robić to, co do niego należy, nie bacząc na wpisy do jakiejś idiotycznej książeczki. Zapewniam pana, że w ciągu miesiąca przestępczość spadłaby o połowę, a być może w ciągu roku całkiem by zniknęła. Proste, genialne i co najważniejsze, wykonalne. Jednak nim zacznie mi pan bić brawo, panie komendancie, proszę uwierzyć, że nigdy nie wpadłbym na ten pomysł, gdyby nie lata obserwacji takiego policyjnego lwa jak pan. Dlatego, żeby nie czuł pan, że przez emeryturę omija pana wiekopomne wydarzenie, postanowiłem włączyć pana do mojej akcji przejmowania dowództwa na komendzie. Wszystko sprawdziłem, obmyśliłem i wpadłem na to, że może pan napisać rekomendację, która dodatkowo uwiarygodni moją kandydaturę, a panu da poczucie czynnego uczestnictwa w życiu brytyjskiej policji. Żeby jednak pana zbytnio nie fatygować, panie komendancie, pozwoliłem sobie napisać treść rzeczonej rekomendacji samodzielnie. Pan musi ją jedynie podpisać. Treść rekomendacji poniżej, a ja, panie komendancie, czekam na sygnał od pana. Zawsze na służbie. Sierżant Cuff.
Ja, niżej podpisany, emerytowany dotychczasowy komendant Edward Richman, chciałem rekomendować na stanowisko mojego następcy swojego zasłużonego podwładnego sierżanta.
Stanowisko mojego następcy, swojego zasłużonego podwładnego sierżanta Hektora Cuffa. Swoją rekomendację uzasadniam tym, że przez lata służby sierżant Cuff rozwiązał 33 sprawy, z czego aż 13 zostało zakwalifikowanych jako bardzo trudne, z czego jedna okazała się sprawą seryjnego mordercy, czym ostatecznie dowiódł swojej przydatności i skuteczności w brytyjskiej policji. W czasie pracy nad wspomnianymi sprawami sierżant Cuff wykazał się wyjątkową sprawnością, którą nabywał w siłach specjalnych brytyjskiej marynarki wojennej, a także odznaczył się ponadprzeciętną inteligencją i niczym niepowstrzymaną determinacją, która zawsze pozwala mu doprowadzić prowadzoną sprawę do końca. Z wyżej wymienionych powodów i z pełnym przekonaniem uważam, że sierżant Hector Cuff będzie najlepszym komendantem, na jakiego zasługuje nie tylko Londyn, ale i cała Wielka Brytania. Podpisano emerytowany dotychczasowy komendant Edward Richman.
Halo?
Tu Edward Richman. Jeśli musisz, zostaw wiadomość.
O, panie komendancie, <laughs> nie wiem, czy pan sprawdzał maile w przeciągu ostatniego tygodnia, ale jeśli nie, to może by pan sprawdził. Bo jest taka jedna sprawa. No, niech pan sprawdzi. Ja jeszcze będę do pana dzwonił.
Szanowni Państwo, mamy podwójne zabójstwo w klubie w centrum miasta. Są świadkowie i potencjalny podejrzany. Trzeba wszystkich przesłuchać na miejscu. Gordon, Machowski i Smarks, jedziecie ze mną.
A ja?
Już o tym rozmawialiśmy, Cuff. Ty się zajmujesz mandatami. Zwłaszcza tak ubrany.
O.
Panowie, mam wam wysłać pisemne zaproszenia? Dupa w troki i jedziemy.
Tak jest.
Tu podpisać.
Ale co?
Przyszła rekomendacja, tu podpiszę.
A? <laughs> Już, już. Proszę.
Londyn, 13 października 2023. Ja niżej podpisany, komendant Edward Richman, bo tytuły policyjne
Niżej podpisany komendant Edward Richman, bo tytuły policyjne są przyznawane dożywotnio, o czym niektórzy nie wiedzą, chciałem rekomendować na stanowisko mojego następcy, swojego zasłużonego podwładnego, sierżanta Hektora Cuffa. Jeżeli komisja uzna, że konieczne jest spalenie do fundamentów komendy, całkowita restrukturyzacja brytyjskiej policji poprzez zniszczenie, zdemolowanie oraz zignorowanie jej hierarchii, a także drastyczne obniżenie przeciętnego ilorazu inteligencji komendantów wydziałów, to zaręczam, że nie ma lepszego kandydata niż Hektor Cuff. Swoim długoletnim szarganiem nerwów przełożonego, doprowadzeniem go do zawału, narażeniem jego życia, sierżant Cuff dowiódł wybitnej zdolności czynienia życia innych prawdziwym piekłem. Z kolei jego brak lojalności, udowodniony półrocznym milczeniem, przerwanym tylko wtedy, kiedy miał interes, żeby odezwać się do swojego byłego przełożonego, dowodzi, że jeśli komenda potrzebuje narcystycznego hochsztaplera, który nie widzi niczego poza czubkiem własnego nosa, na dowodzącego Wydziału Przestępczości Zorganizowanej, to sierżant Cuff jest odpowiednim kandydatem na to stanowisko. Podpisano dożywotnio posługujący się tytułem komendanta Edward Richman.
tytułem komendanta Edward Richman. No to tak to się bawić nie będziemy. Halo?
Tu Edward Richman. Jeśli musisz, zostaw wiadomość.
Nie będę nic zostawiał. Jest. O. Halo?
Halo? <laughs>
Gdzie może być komendant?
Przestań, kochanie. Ja rozmawiam teraz.
Halo?
Co?
Nie co, tylko słucham. Gdzie może być twój ojciec, pytam.
A skąd mogę wiedzieć? Od 2 tygodni jestem na Goa przecież.
Już się nie musisz tak chwalić, dobrze? Po prostu myślałem, że jako najlepsza profilerka w brytyjskiej policji nigdy nie pozwalasz, żeby twój cięty jak brzytwa umysł zasnął. Ale no, widzę, że oczywiście.
A, czekaj. <clears throat> Czekaj, dziś jest środa?
Aha.
A u was jest która godzina? 18?
18.
To pewnie jest w klubie jazzowym u Ferenca.
A, no i dzięki. I pozdrów tego swojego doktorka.
Aha.
Gordon, co się tutaj dzieje?
Przecież pani komendant kazała ci siedzieć przy mandatach.
A wy nie mieliście jechać do zabójstwa?
No właśnie jesteśmy. Ja pilnuję, żeby osoby nieupoważnione nie właziły do lokalu i nam nie zadeptały tropów. Nie przejdziesz.
Już daj spokój.
No nie ma mowy. Komendant Fis dała jasne rozkazy.
Ale ja do komendanta Richmana.
A, no to powiem ci, Cuff, tak między nami, że nieciekawie to wygląda. Zaraz, ale jak się dowiedziałeś? Przecież nie nadawaliśmy tego jeszcze przez radio.
Od mojej byłej żony.
To ona też jest w to zamieszana?
Od jakichś 17 lat.
A? 17 lat to planowali? Ha, no powiem ci, że jak na tyle planowania, to dosyć niezdarnie im poszło.
Ale co im poszło? O czym ty mówisz?
Porozumienie. Puść mnie. Zabieraj te łapy. Cuff? A co ty tu robisz?
Panie komendancie, co się tutaj dzieje? Co to za żarty?
Puszczaj mnie.
Natychmiast go rozkujcie!
Niestety, ale pan Edward Richman jest podejrzany o podwójne morderstwo.
Co?
To była obrona własna. Cuff, pomóż mi. Przecież to jakiś absurd.
Tak jest, panie komendancie!
Wy nie wiecie,
Reżyseria Krzysztof Komander. Realizacja Stereotyp Studio. Produkcja Audioteka. Zapraszamy do pozostawienia swojej opinii. Audioteka. Dobrze opowiedziane historie.